Siemano, z tej strony Komson. A to jest taki nietypowy odcinek, ponieważ to jest konkurs. Powiem wam tak, udało mi się sprzedać wreszcie 2 tony węgla cygańskim Rumunom, z czego jestem bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. I do wygrania są następujące nagrody. Pusta butelka po frugo. To jest jedna, to jest za pierwsze miejsce. Druga jest to telefon bez baterii. No i trzecia. Co może być trzecią nagrodą? Co my wam damy? Damy wam 400 papierowych złotych. Nie, co ja mówię? No tak, dobrze. 400 papierowych złotych. Te wszystkie nagrody są sponsorowane przeze mnie, więc miejcie troszeczkę szacunku i docencie to, ponieważ musiałem troszeczkę wydać pieniędzy na to. I więc tak, pytanie konkursowe. Jakiego koloru jest czerwony maluch? Tą odpowiedź zamieszczajcie w komentarzu. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!